Robimy test buziaka. Mam tu nowość od Wibo, Line Lock, czyli konturówki w pisaku. Jest to podobno zamiennik tego pisaka z Huda Beauty. Nie mam tego z Hudy, ale mam dwa kolorki z Wibo i sobie to przetestujemy. Pisaki są aktualnie na promocji i kosztują osiemnaście złotych bez grosza. Ej, bo ja myślałam, że ta końcówka będzie trochę inna.
Na.
Tutaj macie kolorki zero jeden i zero dwa. Ja używam zero jeden.
Ja.
W sumie to przyjemnie się to nakładało. Ta końcówka jest bardzo nasączona.
Dało.
Chociaż wiadomo, później może się to zmienić.
Chociaż tutaj super.
Trwałość super. Robimy teraz test buziaka. Nie mam tutaj kompletnie nic. Okej. Jeszcze raz. No nic kompletnie. Wow! Dołożyłam jeszcze sobie bezbarwny błyszczyk i zobaczymy, czy ten mazak się stopi, czy nie.
Czyk.
Robimy odbitkę. Dobra, troszeczkę. Tutaj na krawędziach. Tu i tu. Odrobinka. Jestem ciekawa, jak to się będzie nosiło. Na chwilę obecną jestem zachwycona. Wygląda to naprawdę bardzo, bardzo ładnie.